Cześć, z tej strony Ania Kiełbasińska.
I Iga Baumgart-Witan.
Dzisiaj zapytamy nowych sportowców Orlenu, co wiedzą na temat grupy sportowej ORLEN. Także przemaglujemy Was dzisiaj, chłopaki. Zobaczymy, co wiecie.
No musicie się wkupić jakoś do naszej grupy.
Full gas, idziemy do końca od początku i...
Ja
A ja, a ja sobie
Dobra, jakoś damy
myślę, że możemy
ściągę przygotuję.
radę.
zacząć i
Mogą być małe ściągi, pewnie tam gdzieś w tych rękawach macie już poukrywane.
Nie.
jak nie, to my wam na pewno pomożemy.
Nie.
<laughs> Ania zacznie,
W którym roku ORLEN Team pierwszy raz pojawił się na starcie rajdu Dakar?
O, a jakiś ten, a, a nie ma wielokrotnego wyboru?
W dwa tysiące drugim.
Blisko, ciepło jest.
ale blisko.
Nie, to był taki, to jest taki wyjątkowy rok.
No tak jakoś.
Taki wyjątkowy Sylwester ogólnie dla całego świata.
Nie, że dla sportu, tylko tak, tak no dla, dla świata.
Dwutysięczny.
O, o, no widzisz, jednak coś wiesz.
Dwa tysiące.
<laughs> Tak, dobrze.
Strzelałem.
<laughs>
Także macie jeden punkt, dobrze wam idzie. Iga teraz.
Tak, teraz pytanie ode mnie. Yy, jeździ w Orlen Teamie i skręca ciągle w lewo, bez hamulców. O kim mowa?
Ej, to, to, to na, na motorze jeździ, tak?
Na motorze jeździ.
I, i wygrał trzy razy.
Zimno mu jest, zimno mu jest bardzo.
Tak, tak. Ostatnio cały czas reklamują go w telewizji.
Zmarzlik, Zmarzlik.
Tak, ja znam, ja oglądam, ja wiem, ja wiem.
Tak, tak.
Bartek Zmarzlik.
Nie, no dobrze wam idzie.
Tak jest, tak jest.
Musi coś być teraz, teraz będzie trudniejsze pytanie dla, dla odmiany.
To ja bym nie wiedziała tego.
E, który z siatkarzy został wyróżniony jako najlepszy przyjmujący tegorocznych Mistrzostw Świata?
U.
To Kamil będzie wiedział.
Tak, bo to mój imiennik, nie?
Tak, tak.
Dokładnie,
Widziałem na żywo, jak dostawał statuetkę. Kamil Semeniuk.
Teraz.
Tak naprawdę, za dużo wiecie. Wygrał w Kanadzie w dwa tysiące ósmym roku. Kto to taki?
Robert Kubica.
No tak.
Teraz na pewno wam nie pójdzie. Ile waży młot Pawła Fajdka?
Siedem,
Poddaję się.
ale nie wiem ile dokładnie.
Kurde.
No nie, dobra. To...
Nie, końcówki nie strzelę chyba.
No nie, teraz możecie strzelić.
Ja bym już zaliczyła to.
Nie, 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 przestań, nie tak dobrze, za dobrze im idzie.
Tak? Za dobrze im idzie?
Za dobrze. Jest to oficjalna waga, także...
No, ja bym strzelał coś koło siedem sześćset, ale siedem osiemset.
No jest tam szóstka w tym.
Eee,
Troszeczkę mniej. Bliżej siódemki.
Piotrek był bliżej, Piotrek był bliżej.
Trzy.
czterdzieści sześć.
czterdzieści.
O, już ciepło się robi, naprawdę, już tak coraz cieplej jest.
Też parzysta.
To siedem dwadzieścia sześć, tak?
O właśnie.
No prawie, ekstra.
Tak, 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 tak. No. <laughs> Już tam wiele nie zostało. Mamy inteligentnych sportowców. Naprawdę jesteście dobrzy. <laughs> Tego nie będą wiedzieli. Ile medali zdobyliśmy na ostatnich multidyscyplinarnych mistrzostwach Europy? W tym roku się odbyły. Dużo, bo było dużo dyscyplin.
O, to rekord, wiem, że był, to był rekord, nie?
No.
W historii.
Tego nie wiem, ale dużo zdobyliśmy, tak.
Wszystkich dwadzieścia...
Trochę lepiej nam poszło.
O, więcej.
Nie czterdzieści siedem?
Hmm?
Coś, nie.
Coś pomiędzy teraz.
Pomiędzy dwadzieścia ileś, a czterdzieści ileś.
To tak, Piotrek powie pomiędzy.
Czy, Pieter trzydzieści cztery powiedz.
trzydzieści cztery, tak.
Najbliżej jesteś, ale jeszcze nie. Troszkę lepsi byliśmy.
To
Trochę więcej.
Ojej.
trzydzieści sześć.
Jeszcze!
siedem, osiem, dziewięć.
Tak! <laughs>
Jest.
Udało się.
Brawo.
Najważniejsze pytanie, naprawdę najważniejsze. Jaki medal zdobyła damska sztafeta cztery razy sto metrów na tegorocznych Mistrzostwach Europy?
Złoto.
Ale na, na Mistrzostwa Europy.
Nie, to źle.
Mhm.
Europy teraz, w tym roku.
cztery razy sto, nie czterysta.
Aha.
Cztery razy sto.
Złota nie było.
Mhm.
No mamy trzydzieści trzy procent szans, żeby trafić.
<laughs>
To ja powiem brązowy,
A czemu nie
Srebrny.
ty powiedz srebrny,
Tokio? Jakbyście powiedzieli w Tokio.
No bo w Tokio, w
W Tokio byłoby prościej.
No, no
Tokio,
To już dawno za
właśnie.
ale nie, w Tokio sztafeta cztery razy sto metrów nie zdobyła medalu.
nami. A nie zdobyła w ogóle. Tak, tak, no przecież.
cztery razy sto. My
Cztery razy sto.
czterysta.
biegamy na co dzień cztery razy czterysta. Pobiegłyśmy rekord Polski też w tej sztafecie.
W sumie każdy powiedział, że jeden medal.
I to było takie, to było takie szalone dla nas.
<laughs> A kto który wybieracie? W sumie jakikolwiek medal by był.
Dobra, dajmy to, co Dawid powiedział, że brąz, brąz zdobył.
Czyli brązowy.
Ja niestety nie oglądałem.
No i dobrze, chociaż jedno pytanie wam nie poszło. E, miałyśmy srebrny medal. Także przykro nam, macie
to Piotrek mówił srebrny.
No, mówiłem.
naraz.
Nie, Piotrek złoty najpierw.
Nie, pierwsze złoty, ale mi się pomyliły
Potem srebrny.
Ja mówię brązowy, trafi.
lata, a... Wiedziałem, tak. No.
Czyli Piotrek wygrał.
Dobra, musi
Dobra.
A później, a później znowu wygrałem, tak.
być...
Tak.
W takim razie podsumowując, musi być niedosyt. Na siedem pytań sześć odpowiedzieliście dobrze. E, tak, żeby ten głód pozostał. Być może następnym razem będzie jakiś rewanż. Wy nam będziecie zadawać pytania.
No właśnie licz, ja liczę na to, że właśnie nie będzie tej drugiej strony, że my tam usiądziemy.
To, to możemy wam już zadawać pytania.
No dobra, no to dawaj. Ja trochę się znam na skokach.
<laughs> No to jaki jest rekord Polski w długości skoku narciarskiego?
Ja nie.
Jakiego?
Z długości skoku, tak.
Długości skoku. Na takiej mamuciej skoczni?
Ale na, na mamuciej skoczni.
Ale, ale to nie tylko ten, to musimy jeszcze inne dyscypliny w to włączyć.
Tak, no. No ale nie, chcą o, o nas, to. <laughs>
E, dwieście...
To nie tylko same skoki.
trzydzieści sześć.
No.
Dwa,
Nie, więcej, więcej, więcej.
Więcej?
trzydzieści, trzydzieści,
Więcej, więcej,
Był
czterdzieści.
więcej,
dwieście
Co, aż
więcej,
siedemdziesiąt.
tyle?
więcej. Nie,
Dwieście...
Nie, nie ma tyle,
Nie,
mniej, mniej jak siedemdziesiąt.
mniej.
to mniej. No tak, a to, to, to już by był kawał lotu, co?
Mniej jak siedemdziesiąt. Więcej jak czterdzieści, więcej jak czterdzieści.
dwieście czterdzieści,
Więc no jeszcze
O osiem.
Troszkę więcej.
więcej jeszcze, jeszcze.
A, troszkę.
pięćdziesiąt? Jak to?
I jeszcze tam troszkę, troszkę więcej jeszcze.
Kiedy to wy? Kto to?
Długo się leciało?
Jak ja oglądałam skoki, to <laughs> dwieście
<laughs>
Dwa.
pięćdziesiąt dwa.
Do, o,
Brawo.
No.
super.
Jest!
Jeden, jeden i pół.
<laughs>
Jeden i pół.
To, a gdzie to było?
Ale...
Planicy.
Kończymy, dziękujemy bardzo, było nam miło was poznać i witamy w ORLEN Teamie.